Witam Was serdecznie z miejsca, gdzie, czekajcie, jak to mówią, krowy słońca nie widzą, trawy nie widzą, no, ziemi to też nigdy nie widziały, wieczne betony, więc witam Was z Ciemnoszyj, gdzie mamy iście alpejskie warunki, czyli zielona trawka, troszkę piasku, słoneczko. Nasze krówki mają dostęp do takiego miejsca no, już od kwietnia właśnie do jakiegoś tam pierwszych śniegów, czyli gdzieś tam październik, listopad, w zależności jak pogoda się ułoży tak naprawdę. Ale one uwielbiają to dopiero trzeci dzień i powiem Wam, że no nigdzie się stąd nie wybierają. Taka jest wersja oficjalna, ale wersja nieoficjalna jest taka, że jak możecie sobie tutaj zobaczyć, mamy dwie grupy jakby tutaj jałowic, bo jedna grupa to jest taka, która ma niecały rok, niewiele jej do tego roku brakuje, ale ma niecały rok, a inne są takie, które są już, mają 12, 13, 14 miesięcy. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że my całą Wielką Sobotę żeśmy oddzielali te krówki, bo najpierw je przyłączyliśmy do pastucha, więc przyłączyliśmy je razem, a potem żeśmy je rozdzielili, no po to, żeby na łące, tak jak widać, miały dwie kwatery, tu jedna kwatera, tu druga. No i ta nasza praca i ten cały nasz plan legł w gruzach zaraz po tym, jak wgoniliśmy najpierw jedne krówki, było wszystko super. Po 2 godzinach wgoniliśmy tą drugą, młodszą grupę, która miała chodzić osobno, ale ta młodsza grupa postanowiła połączyć się z tą starszą i w związku z tym <laughs> wszystkie chodzą razem. Czy tak może zostać? No mają duży obszar, więc raczej nawet jak się będą ganiały, to nic im się nie stanie, ale raczej nie, raczej będziemy musieli w tym tygodniu znowu je wgonić, prawdopodobnie do obory i porozdzielać te mniejsze, większe. I wtedy może będzie dobrze do celu. Tak jak widzicie, grodziliśmy takimi kółkami. Te kołki nam się połamały. Ja to Wam pokazałam na tej innej platformie, gdzie tam na co dzień dzielę się z Wami różnymi rzeczami, które robię w gospodarstwie. I pokazałam Wam, że korzystamy z takich słupeczków. Pokazałam Wam, że korzystamy z takich białych słupeczków.
O tych. Ale też Wam pokazałam, że mamy słupeczki czerwone, które dopiero teraz, czerwone, pomarańczowe, jak zwał, tak zwał, z włókna szklanego, które tak naprawdę wypróbowujemy. Ja kupiłam tylko ich na początek 10 sztuk, ale powiem Wam, że mnie bardzo zaskoczyły. I dokupiliśmy ich więcej. Mamy ich więcej. No i chcielibyśmy je sprawdzić. Co wy na to, żebyśmy sprawdzili? Przyjechał mój nadworny siłacz.
Oj, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Mówię, że nadworny.
Paczuszkę mam do szefowej.
Tak, nadworny siłacz mówię, że przyjechał.
No tam, powiedzmy.
I słuchaj, co ty na to, żeby sprawdzić, które kołki są najbardziej wytrzymałe? Sprawdzimy drewniany. Sprawdzimy ten plastikowy.
No tutaj myślę, że drewniane to wiemy już, jak działają, no. Także,
Czyli są jednorazowe, co nie?
no tak mi się też wydaje. No z plastikami też jest problem.
No i sprawdzimy te nasze z włókna szklanego.
No tutaj,
A kurde, profesjonalnie. Tu.
tam dla szefowej też leżą, że później tam mam też, to jednak włókno.
Tak, masz dla mnie też? A, no.
Co my tu mamy, kurczę, no.
Przygotowany jesteś. Już się nauczyliśmy pracować, tak? <laughs> Bo też nie wiedzieliśmy, że słuchajcie, te z włókna szklanego. My żeśmy no, nie mieli wcześniej z nimi do czynienia. Te z włókna szklanego, tak.
No to później ręce mają swędzić, to niedobrze, no. To jeszcze nam dali mocowania jakieś. Myślę, że to będzie spoko.
Przecież podobno on sam jest izolatorem, więc...
No jest, no ale to... No jedyne co widzę, to tutaj w tych dużych to jest na pewno lepiej trochę niż w tych małych, bo są po...
Ale te małe, małe też mamy zaostrzone. Nie wiem, czemu to teraz te nie są, ale mieliśmy tamte zaostrzone.
Nie. Te nie są.
To ja coś źle zamówiłam, słuchaj.
Tak. No, ale to dużo już widzę, że są. Na pewno będzie łatwiejsze będą w obsłudze.
Ale te duże...
<laughs> Przy takim tym.
Co próbujemy? Próbujesz na tych grubszych, większych?
No myślę, że tak. Zobaczmy w ogóle, jak to będzie chodzić.
Pokaż jak, a jak to tak? Ja cały czas krzyczałam, że te słupki, o kurde, idealnie, zobacz.
Ty, patrz na miarę, no.
Tylko ten jest grubszy i ja obstawiam, że ta deska jednak będzie silniej, ten, że trudniej będzie deskę złamać niż ten słupek.
No. Zaraz sprawdzimy. Tu mamy.
Ty na to?
Ja to mogę testować. Niech wysyłają. I z mocowaniem będzie dobrze, patrz. Ci powiem, że ciężko będzie to ruszyć.
Tak?
No, patrz. Ciężko to będzie ruszyć.
Ty no.
Z mocowaniem, bo bardzo fajnie.
To tym małym trzeba będzie tak podwójnie je zamocować, co nie?
A jak z małym? Może i nam, może to są takie, że i małe nam ściśnie, jak to ta sama firma. Może pomyśleli o tym. I zrobili nam też na... W ogóle to chyba dobrze zakładam, jak nie, to tam niech napiszą w komentarzach, ale mi się wydaje, że to dobrze zakładam.
No właśnie, w komentarzach, bo wiecie, dopiero się uczymy.
Ty, i duże ściśnie, i małe ściśnie. No firma pomyślała, no.
I co my mamy z tym zrobić?
To ja bym chciała, żebyś ty, tak, tak.
Łamać?
Weźmy, kurde, zróbmy taki crash test, wiesz. W sensie, nie wiem. Ty przyjedziesz ładowarką, ja go będę wyginać.
Które szybciej podda się pod łyżką?
Tak, o, no ty, kurde.
<laughs>
Położymy i łyżką naciśniesz.
Tak mi się też wydaje, no. Ale mi się, no to już w ogóle, no, deski już w ogóle bym nie testował, bo wiem, jak to działa.
Ty, no to kurde. Jak nie? Ja mówię ci, że mi się wydaje, że deska jest grubsza i to jest jednak z tego domy ludzie budują, więc mi się wydaje, że kurde, ty. I zobacz, że się nie wygina.
No kurde. Kurde, szkoda kolana. Oj.
O, ty, coś strzęka.
Coś szczęka, ale nie, no, nie tak łatwo jak tamto. No, peszwo.
Co nie da rady.
Jak kurwa.
Czekaj, ty grubego próbujesz, to ja spróbuję cienkiego.
No, może być problem. No ale wiadomo, nie? My robimy takie testy, a nasze krówki raczej nie będą podchodziły i nie będą robiły takich testów im jak my, no.
Ty, ja pierdzielę.
Myślę, że kurde, no nie, no będzie problem. Znaczy problem, będzie problem na pewno dla krówek, no.
Ty, no krowa ma 800 kilo.
Ale to dla nas będzie na plus, bo nie będziemy musieli za nimi ganiać.
Ty, no nie, kurda.
Ciężko. Ciężko, bardzo fajnie, no. Tylko mówię, no w tych małych, a tam w tych dalszych, w tych małych, one są ponacinane. To, no, mówię,
Ty, ale zobacz, wbijesz i elegancko, patrz.
mały, a może i to
Patrz. Ale on jest taki, wiesz, że właśnie, że nawet jak krowa będzie chciała, to go nie połamie, tylko on plastycznie odskoczy z powrotem, co nie?
a i duży ręcznie.
Jak krzywo wkrętę.
No i dobra, tam się...
No ja potem się dziwię, co ty ogrodzenie tako.
Dobra, dobra, to był prawie, prawie, prawie z tym.
Bo ja wiem, ślepy stawiał. A nie, no te ty stawiałeś.
Tutaj prawie można z poziomicą iść.
Uważaj.
Nie, no spoko, nie no spoko.
Kurna, ja pierdzielę, zarąbiste są.
To na pewno to, kurde, u nas da egzamin, no.
Dobra, dawaj. Czekaj, sprawdźmy jeszcze raz. Odsuń się, Karol, bo jak po dupie dostaniesz z biczka, to... Ty zarąbiście.
Nie, no to
Krowa wygnie i tego i nic nie wiesz. I on odwróci, już za nią nie pójdą, co nie?
myślę. Mhm.
Ty zarąbista sprawa.
I będzie dobrze, mi się wydaje.
No.
No wiadomo, one z tego nie będą robić, takich rzeczy.
Dobra, to co? Robimy crash test. Dawaj, łyżko.
Co, łyżką próbujemy?
Próbuj.
Czekajcie, trzeba to poodkładać.
Co? Co mamy do stracenia, ty?
No.
I tak trzeba, wiesz, jeszcze teraz na te patrzeć, żeby nie poszły sobie w cholerę. Ten drewniany nie chce wracać, kurna, łamie się i koniec, się przewróci i koniec. Co nie?
No ona wystarczy, że go delikatnie pchnie, no. I to...
I on leży.
I on leży, a ten jednak jest... No nie, można sobie pomachać, coś tego. <laughs>
Aby się nie nadziać, słuchaj.
No. Dobra.
Dobra, to co? Próbujesz?
A co, łyżką stawać na niego?
A co? Masz. Mały. Masz deskę. Czekaj. Ciśnij. Czekaj, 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 czekaj.
No i weryfikacja była taka, jak przypuszczałem, no. Już tutaj nawet nie ma o czym gadać. Wiadomo, ładowarka też nie waży nie wiadomo ile, bo to jest malutka, no.
Ty zobacz, że nawet
No
ponad 200, ale ślad niby został. Zobaczcie, nacisk był bardzo duży, bo ślad został. Ale kurna, dał rady.
ale przynajmniej coś tam na rozpałkę żeśmy zyskali, nie?
<laughs>
<laughs>
Znowu.
No. Nie, no fajnie, no.
Ty, zarąbisz.
Tylko teraz się zastanawiam, kurde, czy chłopaków nie wziąć i to nie powymieniać, no. Chociaż one i tak, i tak już są spokojne, nie?
No właśnie i to jest druga część naszej. <laughs>
No.
No przydałoby się, Karolku, wiesz, te grube też zostawimy dla cielaczków tam na ten wybieg, co duży robimy, żeby sobie wychodziły, malutkie te cielaczki.
Mi się też tak wyda. Bo dzisiaj to będzie, no.
No, ale co, ale byśmy wymienili chyba, co nie?
To myślę, że dzisiaj to...
Mamy 200 słupków, to akurat tutaj przy tym ogrodzeniu. Ty, bo te będą dobre, one zobacz, że kurde, jak wbijesz to wstanie tak, jak nie przewrócisz, no.
No i samo to, że on wraca do tego swojego. Wbijesz go tu, walniesz pach i on tak wraca do tego, co go piłeś, no.
Ty, no niby ten plastikowy też wróci.
Zaraz, zaraz tam pójdzie delikatny prąd po rękach i...
Tak mówisz?
No.
Ty, ale niby ten plastikowy też wróci. Czekaj, ja przyniosę plastikowego, zobaczymy.
Ale co plastikowy, jak nie wiadomo skąd ten plastik jest, no jak one go ruszą delikatnie, on się łamie.
Porównamy. Gdzie łamie? Zaraz porównamy, czekaj.
No jak się nie łamie, jak on w rękach połamie.
Czekaj, czekaj. Ja tu mam ten plastik.
Gdzieś były, no. No myślę, że ten plastik to się podda jeszcze szybciej niż nasze drewienko, nie?
No ale kurde, dlatego one u nas często w większości, o, nawet jednego sezonu nie wytrzymały, co nie?
Używało się trochę tego białego, no. To patrz. O, to jest właśnie biały plastik.
O. Ty i kurde, jesteś mi winny 12 zł, bo tyle kosztował ten słupek.
Przywoła, myślę, że dogadamy się.
<laughs> Bo właśnie, wiesz co, to mnie w sklepie zaciekawiło w tych słupkach, bo te kosztują 3 zł, te mniejsze, cieńsze. Te były chyba koło ósemki, szóstki, coś takiego.
A te po jednym sezonie, o co się z nimi dzieje, o. Po jednym sezonie krowy pobiegają, o.
No dawaj, to tak samo, dasz radę?
Strzelają. Nie no, tego to już żeśmy trochę potestowali, no.
Już wypróbowali.
Nie no, to trzeba będzie wziąć chłopaków, no trzeba zrobić wymiankę, no.
Co, wymianka. Fajne te izolatory są do nich, co?
To też fajnie firma, bardzo fajnie firma pomyślała. Nie trzeba chodzić, się bawić, jakieś kurde dookoła.
I to też plastik, tylko ciekawo właśnie jak ten plastik Wiesz.
Ja jestem tylko ciekaw, co na nie lepiej. Nie wiem, może któryś tam z widzów gdzieś tam takie coś testował. Co ich zdaniem by było lepsze na to, no? Czy normalny drut, czy jak taśmy dają, nie? Może tam by napisali nam, co? Byśmy się trochę...
Taśma to może bardziej do koni, co?
Tak?
No. Ty, ale ja bym tym małym to zrobiła o tak, na ten. Znaczy no i ten tamten górny niżej, co nie?
No tak.
Ale zrobiłabym im na dwa. One małe. To jeden bym dała tu. Wiesz, ale ty elegancko. Pyk.
Nie no, się będzie trzymać, no.
Założone, nie trzeba wkręcać. A, ty do góry nogami, widzisz?
Tylko że jakby...
I nic mnie nie poprawisz. Ja wiem, że szefowej nie wolno, ale <laughs> z przesady. O, zobacz, ładnie.
Ciekawe, jak ona na ten kolor by tego reagowała, czy ona nie chciałaby się tym bawić, nie? Ale to przetestujemy, jak wymienimy.
Jak wymienimy. No i zobaczymy, jak ucielaki, co nie? Najpierw ucielaków zobaczymy, no bo po co tutaj tyle pracy?
Dzisiaj, no, dzisiaj już tam chłopaki kończą, także już dzisiaj będzie można tam z nimi robić ten.
Po co tu tyle pracy wrzucać, jak to wiesz? No ale umiesz, nadajesz się do crash testów, to co teraz następne próbujemy rozwalić w naszym gospodarstwie?
Uff, ja nie wiem, czy szef będzie, ja nie wiem, czy szef będzie zadowolony, nie?
Jakąś ścianę? Ścianę znowu? <laughs> Daszek? Ale to trzeba Sebę zawołać, bo on jest mistrzem od crash testów ścian, daszków i wszystkich rogów u nas. To nie?
No, a niestety takie, kurde, bardziej się skupić na pracy, a nie...
O, dobra. Elegancko. Pyk.
Dobra, to już myślę, aż tak chyba nie trzeba, ale jest dobrze.
No, ale tak trzeba by było dwa te. To będziecie mieli już taki na wzór.
Jest dobrze.
To co, lecimy do roboty.
Lecimy dalej do roboty.
Dziękuję bardzo, wspólniku. Żeśmy coś rozwalili.
Podziękował, zabieram swoje rzeczy.
Produktywnie, produktywnie. Ty, to te duże to zabierz na razie.
No to już trzeba załadować.
A 200 tych niech na razie tutaj zostanie, a te duże weźmiemy tam.
Dobra, póki szefowa jest, to jeszcze szefowa mi pomoże załadować, żebym się nie przemęczał.
Oczywiście. O, a od czego ja jestem? Małe też bierzesz tam na razie?
Nie no, biorę wszystko, po co to tu ma leżeć?
Bierzesz od razu?
Jeszcze sąsiad zobaczy, kupi takie same.
A nie, kurde, ty.
To my mamy mieć jako jedyni na wiosce.
No. Dobrze, dobrze, już patrzę, przyszłeś z miasta, ale rozumienie wioskowe rozumiesz.
Jak ja z miasta, jak ja ze wsi.
<laughs> Ze wsi?
No ja ze wsi. Dobra, nic, ja podziękował wszystkim, miłego oglądania, bye.
Karol, chodź, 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 jeszcze, jeszcze najważniejsza sprawa.
Ojej! No.
Suby, lajki.
No i komentarze, wiadomo, nie? Dla Karolka byście mogli coś tam zostawić, no.
Tak, Karolek zawsze, zawsze gdzieś tam na wszystkich premierach naszych jest.
Będą dobre komentarze, będzie większe parcie na szkło ode mnie, bo tak to ja staram się unikać, także pozdrawiam.
<laughs> Więc prosimy bardzo o subskrypcję, o lajki, żeby Karolek jednak zechciał z nami trochę ponagrywać i pokazać się z tej najlepszej strony, czyli jako nasz najlepszy operator, jeśli chodzi o obory.